Witajcie. Dzisiaj jesteśmy w Papowie Biskupim, dokładnie przy kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja Biskupa. Jest to jeden z najstarszych kościołów, w ogóle jeden z najstarszych ośrodków chrześcijaństwa w ziemi chełmińskiej. Sam kościół, który znajduje się za moimi plecami, jego budowa rozpoczęła się jeszcze w XIII wieku. Za sprawą Krzyżaków został tutaj zbudowany, tak jak większość kościołów w ziemi chełmińskiej. Sama budowla architektonicznie, ten kościół składa się jakby z trzech części. Z korpusu nawowego i prezbiterium, które powstały w XIII wieku, potem były trochę przebudowywane, rozbudowywane, też odbudowywane po różnego rodzaju wojnach. Za moimi plecami znajduje się też kaplica, która została dobudowana do tego kościoła w wieku XVIII. To jest kaplica świętego Huberta, ponieważ samo Papowo jest jednym z najstarszych w ziemi chełmińskiej w ogóle ośrodków kultu świętego Huberta. W środku, w tej XVIII-wiecznej kaplicy, znajduje się XVII-wieczny obraz przedstawiający świętego Huberta, a przy wejściu do tej kaplicy dwie gotyckie, późnogotyckie rzeźby świętej Barbary i świętej Katarzyny. Najnowszym elementem jakby w bryle tego kościoła jest wieża. Wieża, która powstała dopiero po roku 2000, została zbudowana z około 45 tysięcy cegieł. Wcześniej w tym miejscu była wieża drewniana. Z innych ciekawostek, które znajdują się w tym kościele w środku, w nawie głównej wisi głowa jelenia. Jest to taki element, który dawniej w kościołach, głównie w XVII, też jeszcze w XVI, XVIII wieku umieszczano bardzo często. Głowa jelenia zwyczajowo mówi się, no tak trochę legendarnie, że ona zawieszona jest na sznurach konopnych z wplecionymi elementami rzemieni. Te rzemienie i sznury konopne, kiedy robi się wilgotno, jakby się rozkurczają, wtedy głowa jelenia się przekręca w stronę i jeleń patrzy się w stronę drzwi. Jest to coś w rodzaju barometru. Kiedy patrzy się w stronę drzwi, pogoda będzie raczej zła, tak? No bo wtedy mamy bardziej wilgotno. Kiedy jest sucho, rzemienie i sznury konopne się skręcają, wtedy jeleń odwraca się i patrzy się w stronę ołtarza i to oznacza, że pogoda będzie dobra, będzie słonecznie i ciepło. No, taki Barometr z czasów XVII-XVIII wieku. Najcenniejszą rzeczą, najcenniejszą rzeźbą, obiektem w tym kościele jest figura Najświętszej Marii Panny. Jest to też późnogotycka figura, która znajduje się w ołtarzu głównym. Ołtarz jest dzisiaj bardziej XVII-XVIII wieczny, przełomu XVII i XVIII wieku, ale figura w środku ma prowinencję gotycką. Pochodzi ta figura, tak jak poprzednie dwie z świętej Barbary i świętej Katarzyny, najprawdopodobniej z późnogotyckiego tryptyku, który znajdował się pierwotnie w ołtarzu głównym. Oprócz tego w kościele są bardzo ładne, chociaż nieduże organy. One też są z XVIII wieku, znajdują się na prospekcie organowym na chórze przy wejściu do kościoła przez kruchtę pod wieżą. Przy samym przyziemiu wieży znajduje się też chrzcielnica, dzisiaj wykorzystywana jako miejsce, gdzie po prostu jest woda święcona. Ona pochodzi najprawdopodobniej z końca XIII, początku XIV wieku. Wykonana jest z granitu w kształcie takiej przeciętej jakby kuli. Druga podobna chrzcielnica znajduje się w kruchcie od strony północnej. Dwa bardzo ładne portale gotyckie. Jeden prowadzi do zachrystii, można go zobaczyć z wnętrza kościoła, a drugi od strony północnej prowadzi do kruchty pod wieżą, też gotycki w formie takiego no, trochę prymitywnego, ale bardzo ładnego gotyckiego łuku. Dookoła kościoła znajduje się cmentarz. To też jest takie typowe dla kościołów w ziemi chełmińskiej, takich o średniowiecznej prominencji, gdzie właśnie cmentarze były lokowane dookoła samej świątyni. Cmentarz otoczony jest murem kamienno-ceglanym. Takie kościoły w średniowieczu, te, które były budowane przez Krzyżaków tutaj w ziemi chełmińskiej, miały charakter nie tylko sakralny, ale także charakter obronny. Bardzo serdecznie zapraszamy do Papowa Biskupiego, aby zobaczyć tutaj kościół, ale także zamek, który jest niedaleko.